Okej. Szóste piętro. Nacisnęłam i zjechałam na dół. Szóste piętro jest na dole.
Moje ukochane dziecko. Niewielu tak całkowicie poświęciło się dla mojej sprawy. Jeszcze mniejsze grono poznało aż tyle tajemnic mojego ogrodu. Możesz dokonać wyboru, czy chcesz zostać wywyższony, stanąć u mojego boku i stać się błogosławionym posłańcem na wieki. Wiedz jednak, że to ofiara, której nie można cofnąć.
Co ty mi opowiadasz za bzdury? Dobra, zaczynamy. Chciałam powiedzieć, że kupiłam sobie kubek Talosa. Może zrobię tu zdjęcie. I chyba to jest na kubku właśnie to, co teraz tu ułożyłam. Dobra, nie ma tu nic do poczytania, nic do zobaczenia. No to wio.
Czas, aby wybrać dla ciebie epitafium, bo choć nie umrzesz, twoje ciało spocznie w grobie.
A, ale ja nie chcę. Ale dlaczego? Ale jak? Ale ja chciałam na górę tam wejść do ciebie. To jeszcze musiałam wczytać raz grę, żeby zobaczyć, co tam na górze się dzieje. Tam też są zagadki. Ej, czekaj, tu jest jedno z takich miejsc, co... Ale... A muszę? Może ja mogę stąd nawiać? Nic tu nie ma, dobra. Pewno? Może kraty. Od razu widać, jak cenisz wolność. Tam byliśmy, nie? Są wszystkie poblokowane rzeczy, tak. No, byliśmy tutaj. Dlaczego mnie tu teleportnęło? No, mi się to nie podoba. Epitafium. Mam sobie wybrać stąd? Przyniosę dzieciom Elohima wiedzę i uzdrowienie stary. To jest na miejsce dla mnie, tak? Ale ja naprawdę muszę zdradzić?
O Jezu, dobra. Epitafium, że co chwilunia. Właśnie, to jest to, co chciałam powiedzieć. Chyba nawet to zaznaczę. <laughs> Nie popełnij mojego błędu. Okazuje się, że epitafium znaczy tyle, co jesteś martwy. Jestem w Galerii Sławy. Łyso ci teraz? No jako, że powiedziałam, że co epitafium, to chyba to zrobię. <laughs> Okej.
Zapisane jest, że nie ma większej miłości niż ofiarowanie komuś swojego życia. Ale twoja ofiara jest jeszcze większa, ponieważ zamiast żyć wiecznie postanowiłeś służyć następnym pokoleniom. Będą one dążyć ku wielkości i dzięki tobie to osiągną. Już nie jesteś dzieckiem. Jesteś moim posłańcem.
Czy to jest zakończenie? Jedno z ilu? <laughs> Jest moje epitafium! <laughs>